Rok 2022 niewątpliwie był rokiem trudnym. A ledwo wyszliśmy z pandemii, a za chwilę mieliśmy już atak Rosji na Ukrainę. A te wszystkie czynniki są na pewno niekorzystne. No i największym naszym sukcesem jest to, że w takich trudnych okolicznościach po pierwsze udało nam się zachować płynność finansową, po drugie zwiększyć obroty do 120 milionów złotych. Nie tylko utrzymać załogę, ale jeszcze ją powiększyć. Także to są wszystko nasze, myślę, największe osiągnięcia. A moje osobiste, wydaje mi się, że można by porównać mnie do selekcjonera, który wybiera i coachuje swoich ludzi, wybiera strategię, pomaga zebrać zespół, pomaga uspokoić nastroje, pomaga zmotywować, a potem stara się po prostu nie przeszkadzać i wykonywać dobrą robotę. Rok 2022 to było 30-lecie naszego istnienia na polskim rynku. Myślę, że staliśmy się jednym z liderów branży inżynieryjno-projektowej.